Dzień dobry, witam tutaj Avalkiz, a to jest Workers and Resources Soviet Republic. Dzisiaj zrobimy sobie autostradę, kurczę, bo nie wiem, ale mam, mam ochotę zrobić autostradę, czy nie autostradę, tylko taką, wiecie, ustawić tutaj kawałek drogi jako jednokierunkową i zobaczyć, co się stanie. Największe natężenie ruchu jest tutaj na tym odcinku. E, wjazd z Leszcie tutaj i tego całego tutaj, tej okolicy. I właśnie tutaj robię tutaj remonty, takie dosyć srogie, bo teraz jest tutaj też linia kolejowa zaprojektowana. Są tutaj dwa tunele pod spodem tutaj i tutaj stacja jest cała i tutaj parę bloków jeszcze się buduje tam, gdzie ktoś pogubił, bardzo ładnie. I tutaj teraz miałem dosyć spory rozgardiaż z przewodami tutaj, z tymi wszystkimi kabloranami, które sobie idą od elektrowni i tutaj jeszcze jestem w trakcie robienia tego. Tutaj tory sobie przechodzą tam. Także linia kolejowa tędy też, żeby ją przeprowadzić, jeszcze dwutorową, to to też była masakra, ale już jest, proszę bardzo. Jeszcze ją będziemy później tam troszeczkę y, poprawiać. Póki co teraz tak, na, mm, w pierwszej kolejności wypadałoby zrobić sobie z powrotem zasilanie tam do tego całego w ogóle, tej kopalni i całych tych tam pierdół, bo troszeczkę jakby je odciąłem chwilowo, także tędy myślę, że ten można sobie będzie przejechać z tymi kablami tutaj. Tu się już nie uda, widzę, kurde, za, za, za daleko pojechać, znaczy za blisko właściwie troszeczkę. Tu jakby sobie zrobić coś takiego. I tutaj... Kurde. No, że nie da się nad parkingiem nawet przerzucić tej linii tego zasilania, to jest trochę przykre, no. To, to jest, to jest przykre po prostu, no naprawdę. Tędy też nie przejdę, bo tu pól już tak napchałem, że nie ma za bardzo, nie ma w ogóle opcji to przejść. Em. No to chyba tylko co, tutaj kolizja też z budynkiem. Tamtędy właśnie nie chcę, bo tamtędy chciałbym zrobić tę autostradę. Znaczy nie autostradę, tylko tam wiecie, drogę szybkiego ruchu troszeczkę bardziej, no ale to... Dobra, no to tak, stację benzynową myślę, że można tutaj zbombić. Tutaj jeździ jeszcze pojazd jeden, ee, cysterna. To ja ją sobie sprzedam póki co, pyk. E, tutaj jest, wyburzymy. Co prawda ktoś tutaj jechał zatankować, no ale oh well, przykro mi bardzo. E, ten parking tutaj też myślę, że wyburzymy. E, razem z pojazdami, bo dlaczego nie? No, nie widzę przeciwwskazań żadnych. <laughs> Są tutaj dalej te auta jeszcze. E, mogę go sprzedać. To jest czyjś samochód, ale mogę go sprzedać. Tak zrobię. I dostanę za to pieniądze, za sprzedaż czyjegoś samochodu. Wspaniale! Bardzo mi się podoba. Okej, tutaj ten ogonek sobie też usuniemy już. Ten drut też pójdzie do usunięcia, ale to, to, to później troszeczkę. Najpierw muszę ten, to zasilanie tam odbudować, bo bez zasilania to nie, nie bardzo. To nie bardzo, dobra. Tutaj e, kolizja z tym polem będzie oczywiście. Mogę tędy pliska? No nie bardzo. Dobra, to inaczej. Y, skoro mogę, to użyję pauzy tutaj magicznej.
Problem jest tylko taki, że nie mogę usunąć tego, tej drogi, dopóki są tutaj samochody i to jest trochę przykre. No ale cóż, no dobra, autostrada tutaj niech będzie. Zbyt duże nachylenie po bokach, o, bardzo ładnie. Przejazd kolejowy też będzie musiał być jeszcze jakiś, także to sobie tutaj też troszeczkę usuniemy. Mm. No i co? Tutaj tak. Tutaj prawie, prawie działa. Tu chyba nie ma. O, widzę, że na pauzie też działają koparki, to bardzo fajnie. Tutaj tak, no nie będzie jakaś najrówniejsza na świecie ta autostrada. <laughs> To nie będzie autostrada, no, no mówię, ale taka droga dwupasmowa w każdym razie, pierwsza tutaj w ogóle. Nie będzie może najrówniejsza na świecie, ale tam oj tam, oj tam, trudno, nie? Tu jest w ogóle tak, rozdzielnia. Ja ją bym też sobie stąd przeniósł troszeczkę, a tu będzie przenoszenia, ja pierdzielę. E, remont, mam milion rubli, aha, czyli to mi się nie, roz-, nie zburzy, jeżeli nie mam, jeżeli mam pauzę, no to bardzo fajnie. Następna rzecz do remontu, do demontażu to jest ten parking tutaj. Nie możesz, a, ale co, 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 co? Ponieważ pracują tutaj pojazdy lub maszyny. Tam jakoś mogłem, ej. No tu kolejny przyjechał. To wydupiaj, no to co, sprzedamy je, gdzie mam je przenieść? Nie ma, nie mogę ich przenieść chyba. Ja je po prostu sprzedam komuś bardzo ładnie, zarobię na tym pieniądze darmowe. Proszę bardzo, tutaj. I teraz mogę to zbombić, tak? Bardzo ładnie, teraz mogę to zbombić, super. Smark. No, także tak, tutaj tego nie ma, tutaj tego nie ma. Tego dojazdu tutaj, tutaj, tego też tutaj, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj, tutaj. Troszeczkę za dużo poburzyłem chyba. <laughs> Troszeczkę za dużo chyba zburzyłem tematu. Ale gdzieś no do tego miejsca myślę, że spokojnie y, ta moja piękna dwupasmówka mogłaby dochodzić. Auta się teraz bardzo fajnie pogubiły. Dobra, tutaj tak. Cyk. Tutaj to może być, jak było w sumie. Tutaj tak i tutaj. No chciałbym do tego skrzyżowania dojechać, to się chyba nie uda za bardzo, co? No nie bardzo. Tak się uda. O, może być tak. A potem tutaj, gdzie jest ten przystanek, to już by musiało chyba być w ten sposób. Dobra, zbudujmy to wszystko. Całą tę drogę tutaj. Tę też zresztą. Cyk, cyk. Proszę zbudować. Tę też tutaj proszę zbudować. I już jeden kawałek będziemy mieli zrobiony. Proszę ja was. Jeden kawałeczek będzie gotowy. Tylko tak, tutaj też by musiało być jeszcze takie coś, żeby to były jakieś możliwości wjazdu. Tutaj by musiały być wejścia dla tych ludziksów, oczywiście wjazdy. Pewnie nie musiałyby być wjazdy, ale niech będą. Jakieś pogotowie czy coś tam nam pisaliście, że przecież oni są, oni sobie radzą. Natomiast tutaj dojście na pewno do yy, przystanku autobusowego musi być. W ogóle to by mogło być z tej lepszej ścieżki. Czemu nie?
Proszę bardzo, tylko że tutaj by trzeba było sobie tu wyklikać finansowanie budowy, żeby to nie trwało nie wiadomo jak długo. No i teraz jeszcze jeżdżą jak im się podoba, ale teraz ustawimy sobie taki feature tutaj nowy. Ustaw drogę jako jednokierunkową. Tu, tu i ten kawałeczek też. No i ten przy okazji w takim razie chyba też. Proszę bardzo. I tutaj to w tę stronę. Cyk, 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 cyk. No mordo, ale, ale tutaj to ja ci powiem, że tak nie bardzo, żeście wjechali jeden z drugim. Nie, tu trzeba jeszcze troszeczkę to przerobić. Przerabialki. Te drzewa tutaj też. To mi się tutaj nie podoba. Ten wjazd jest trochę za... No mordo, co ty robisz? Ty jak się zakręcił w ogóle. O, tu usunęliśmy. Tutaj też bym chciał usunąć, halo. Damy sobie trochę na tryb turbo, niech tu wyjadą stąd. Dobra. E, tu może sobie damy radę. Tu jeszcze też tę stronę. To tu są dwa odcinki drogi, trochę bez sensu. Tutaj tak i tutaj jakoś tak. O, i teraz to wygląda lepiej troszeczkę. To oczywiście będzie ta jednokierunkowa piękna. Tutaj też jednokierunkowa piękna. I tutaj taka piękna jednokierunkowa. I tu by musiał być jeszcze taki wjazd z tego, bo tu chyba coś nawet jeździ. Tak, to jest tartak, tak. Tutaj jeżdżą, jeżdżą samochody. Ten tu przyjechał, ten wyjedzie. Dobra, tu jest taka fajna zwężka, widzę, że tu mogą być problemy później, ale dobra, dadzą sobie radę jakoś. No, jeszcze tutaj ta droga niech też będzie jednokierunkowa oczywiście. Tutaj cyk, cyk. Tu już chyba była, nie? Ten fragment, chyba tak. Dobra, i teraz tutaj taki długi odcinek tego. Tutaj taki długi tego, tutaj taki długi tego i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Niektórzy jeszcze bojkotują, widzę, te e, drogi jednokierunkowe, no ale zobaczymy, czy też będą korzystali z tylko na przykład z jednego pasa, czy, czy z dwóch, czy jak. Zaraz jeszcze tak pamiętam, trzeba jeszcze linię wysokiego napięcia odbudować. Halo, halo. A dotąd, tutaj, tutaj i tutaj. Dobrze. No ale tu jeszcze dalej możemy też pojechać chyba. Zbyt duże nachylenie po bokach. Coś tutaj trzeba chyba wyrównać. A tu się nie da wyrównać. No we, ja bym tam jeszcze dalej też chciał pliska. O, o, coś tu się... Można by to było zrobić troszeczkę teraz bliżej tej. Nawet, z tego co widzę. Tylko tu jest potem filar, kurde. Yy, filar kurde. I ten filar kurde może być później problemem. Jak tutaj potem wyjdzie? Nie wyjdzie. Nakłada się z istniejącą infrastrukturę. Zbyt duże nachylenie, bla, bla, bla. Jary, jary, jary. Jak to tam się czasem mówi. Yy, dobra, tu, cyk, nie, bliżej, dalej. Nie bardzo. Zbyt duże nachylenie po bokach. No to wyrównaj tam, kurde, podsyp trochę, ale nie może podsypać, bo jest koło tej drogi, no ja pierdzielę. To jest tu wyżej, niżej, tu trzeba trochę podsypać.
Tutaj też, tutaj też. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, no dobra, no ja mam propozycję taką, żeby najpierw zrobić... Yy... Kurde, no zbyt długa ta autostrada to nie <laughs> będzie, szczerze mówiąc, ale trudno. Tu mi się teraz nie bardzo chce tym bawić. Może to zrobię poza odcinkiem, może nie, nie wiem. Na razie sobie zrobimy jeszcze ten odcineczek tutaj, żeby tam sobie jakoś tak ładnie równo wjeżdżali. Tam, gdzie trzeba. Dobra, gotowe już? No, dobra, dawaj, gotowe. Tutaj tak i tutaj cyk, cyk i cyk. Teraz ten sobie tu ładnie zawrócił. No, ale droga kie... O! Ten jedzie nawet lewym pasem ciśnie. Tutaj też dwóch jedzie lewym pasem. Tamci widzę troszeczkę się pogubili. Bo jeszcze chyba pamiętali, jeszcze po staremu jadą. <laughs> Te bojkotują tę jednokierunkową. O, ten, ten się skapnął dopiero, że coś chyba jest nie tak. Tamten twardo przejechał całą drogę w ten sposób. Tu coś pozawracali teraz. Dobra, bo ja na trybie turbo dałem, a ja tutaj prądu nie mam, kurczę, tam w tamtych rejonach w ogóle. Cała ta chyba kopalnia nie ma prądu, a to bardzo niedobrze, bo jak kopalnia nie ma prądu, to ja nie mam węgla. Jak nie mam węgla, to nie mam prądu, a jak nie mam prądu, to nie mam węgla. I tak wiecie, tak w kółko później. Kolizja z inną infrastrukturą, bardzo fajnie. Nie widzę jaką, bo jest kurde ciemno. Co z drogą? No dawaj, no, to przejdziemy na drugą stronę. Proszę, proszę bardzo. Gdzieś chyba tam, gdzie, gdzie są te słupy? Tu jest dopiero słupy. Czy to tak będzie dobrze wyglądało? Nie do końca będzie to dobrze wyglądało, ale dobra, wiecie co? I nie. E, inaczej. Musimy się cisnąć tędy. My to możemy po prostu zrobić tak, jak było, czyli po tamtej stronie, bo ja tu troszeczkę inaczej to teraz poprowadziłem niż tak, niż chciałem poprowadzić. Także coś takiego, proszę bardzo, proszę mi już to zbudować, żeby tam się wszystko zaświeciło. Tu się świeci. Czy oni skończyli elektrownię robić? Nie. Jeszcze nie. Dobrze, brakuje <laughs> wszystkiego. Już prąd powinniście mieć, mordeczki. Już, już powinno działać wszystko. Już wszystko świeci, wszystko działa, jeździ, tankuje i tak dalej. Albo i nie. Yy, co tam, jak tam? No właśnie, tu nie było prądu i wszyscy tutaj jadą <laughs> zatankować i troszeczkę się tam... Troszeczkę się tam zrobił zator lekki, ale już powinno być dobrze. Tu jeszcze jakichś małych drutów pewnie nie mam podłączonych, gdzieś tam jeszcze pewnie nie ma prądu. Zaraz zobaczymy, czego tu brakuje jeszcze pod, do podłączenia. Tory to swoją drogą, tutaj tak. E, to jest do... Tutaj czegoś nie ma. A, bo tu miała być jeszcze rozdzielnia. Dobra, dawaj. Tu miała być rozdzielnia, bo ona była tu, a ja ją przeniosłem tutaj. Ok, czyli tak, infrastruktura, linia średniego napięcia, rozdzielnia średniego napięcia i tutaj by trzeba było zrobić coś takiego.
Z wjazdem w tę stronę. Proszę bardzo. Od razu to już w sumie zrobimy. Mogłem sobie kliknąć, że automatyczna budowa za ruble. Tak też teraz kliknę. Tutaj wjeżdżamy sobie w to, tu wjeżdżamy sobie w to i tu wjeżdżamy sobie w to. Proszę bardzo, tam już też prąd powinien być, gdzie nie było. Czy tutaj wszystko jest? Tu chyba też coś demontowałem. Dobra, ale tutaj tylko brakuje tego odcinka. Tutaj kąt połączenia jest zbyt ostry, no to zaraz zrobimy łagodniejszy kąt połączenia. Dobra, proszę bardzo, pyk. Już powinno być wszystko chyba. Chyba wszystko. Jak czegoś brakuje, to później pewnie zauważę. No powiem tak, no, no jeżdżą. Ktoś tam się, komuś się tam paliwo skończyło, widzę, zaraz będzie problem. Co ty tutaj, mordo, robisz? Stoisz sobie, bo ci się paliwo skończyło. No to bardzo przykre jest w sumie. Lecz się dwo... Przy... Dobra, to ja cię sprzedam po prostu. Nie chcesz jechać, to nie będziesz jechać. To, to nie, to to wydupiaj. To cię sprzedamy w takim razie i będzie spokój. Tutaj jeszcze gdzieś była chyba po drodze stacja benzynowa, taka dosyć chętnie chyba używana. Można by było takiego mopa zrobić. Czy stacja benzynowa miała chyba jednokierunkowe też? Były chyba jednokierunkowe, nie? Kurde, ja bym zrobił takiego mopa gdzieś. Yy, miejsce obsługi podróżnych. Yy, kurczę, tu może zrobimy. Tu jest trochę więcej miejsca, tylko tu znowu muszę niestety zburzyć kawałek linii wysokiego napięcia, bo mi się tu nie zmieści. Yy, I zbudować ją od nowa, tutaj troszeczkę w bok. To, tu, klikalki schale. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, automatyczna budowa za ruble. Bardzo ładnie. Teraz tutaj trzeba troszeczkę sobie wyrównać terenu. Czy to jest w ogóle równo tutaj? No tak, tak średnio bym powiedział. <clears throat> Dobra. Dawaj drogę. Tutaj droga. Może nie aż tak daleko. Troszeczkę bliżej mogłaby być. Tu jest coś stromo. No stromo. Tu o, takie coś. Tutaj widzę też nie bardzo. Tutaj by trzeba było jeszcze wyrównać coś. Ja się tak tylko boję, że jak ja zrobię takie tutaj dziwne rzeczy, yy, typu takie zjazdy bardziej autostradowe, to ludzie się pogubią tutaj w tej grze. Albo na przykład, nie wiem, będą usiłowali, jadąc w jedną stronę, będą usiłowali zatankować na tej stacji, która jest po drugiej stronie, czy coś takiego. Zbyt ostry zakręt, no kurde. No dawaj, no we. O, tak też może być w sumie. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj... Zbyt ostre nachylenie po bokach. No dobra, no to remont tutaj spróbujemy jeszcze sobie przejechać. Tu kawałek usuniemy. E, tutaj kawałek usuniemy i teraz to wyrównamy sobie tutaj ładnie.
No albo się nie uda, to też jest bardzo możliwe. Bardzo możliwe. To jest, to jest nawet bardzo, bardzo, bardzo możliwe. Tutaj też coś, coś tu jest. Coś tu się nakłada. Nakłada się z... A, kable są. No to usuwamy kable. Nie ma problemu. Zaraz je odbudujemy, o ile będę pamiętał. Zbyt duże nachylenie. Kurde. No trochę jest, trochę jest duże nachylenie tutaj. No nie powiem, że nie, no niech, niech, niech tam im będzie. Tylko tu nic nie wyrównam, bo z kolei tu jest znowu ten kurde drut. Wysokie napięcie. Re- zdemontować wysokie napięcie. I dalej nic nie zrobię, bo jest... Mm. No ale widzę, że takich krótkimi odcinkami <laughs> to droga będzie tak koszmarnie krzywa tutaj. O, ale takie coś widzę tutaj może się nawet udać zrobić kawałeczek. Dobra, pokaż mi teraz to jeszcze. Dobra. Teraz. O, pięknie. Kurde, dobre, dobre. No i tu nam brakuje teraz tylko takiego małego kawałeczka tutaj w sumie. Do szczęścia. Taka tu tylko będzie jedna zwężka, co wy na to? Bo tego, kurde, ja za bardzo nie widzę, żeby tutaj teraz przerabiać jeszcze ten... Tu bym musiał wszystko przerobić. Obydwa, obydwa fragmenty jezdni jakoś tak wywalić tam w lewo, zrobić taki łukiem jakimś dziwnym to wszystko tu, kurczę. Dobra, zrobimy na razie tutaj dotąd. Gdzie tam jest troszeczkę tutaj nierówno, ale tam oj tam, oj tam i, i do przodu, nie? Na tej zasadzie troszeczkę. Tutaj teraz wypadałoby... Z... <laughs> Jaka ta droga jest krzywa! <laughs> Nie, to jest najlepsza autostrada na świecie po prostu. Dobra, ja już, już, już nie będziemy się wkurzać tym razem tutaj na to, okej. Nie będziemy się wściekać. No ta gra, no, no jest jak jest, no i co zrobisz? No nic, nic co, co pan zrobisz? No nic pan nie zrobisz, no. Tutaj jeszcze tak jakoś halopliska. O, dobra, super. Buduj to od razu, całe te drogi tu, wszystko proszę mi zbudować. Tutaj niech będzie tam, to powiedzmy tam, niech tutaj też niech będzie. Tu sobie będą zawracać w razie potrzeby. Tu jest, widzę, lekki problem. Ale trudno, zaraz będzie lepiej. Niech no tutaj tylko to ładnie zbudują. No i tak, i tutaj teraz chciałem zrobić stację benzynową, która będzie miała, jednokierunkowa będzie taka fajna. Tylko tu muszę sobie wyrównać dosyć sporo tego terenu. Tutaj tam powiedzmy, że mieliśmy już w miarę. Jeszcze trzeba druty odbudować zaraz i wszystko, póki mi się hajs skończy, bo jak mi się hajs skończy, to już będzie bardzo niedobrze.
Dobra, tutaj, tam jeszcze kawałeczek możemy sobie wyrównać. Okej. No i teraz dawaj, stacja benzynowa tutaj. Dobra, może być tutaj fik. I tutaj fik. Pięknie. I teraz tak. Tutaj takie coś, takie coś, takie coś i takie coś. I mamy piękne, kurde, stacje benzynowe. Jeszcze tu McDonalda tylko będzie brakowało. Dawaj mi to za ruble od razu. Trzeba tu jeszcze kogoś zaraz, żeby tutaj przyjeżdżał, przywoził. Teraz tak, żeby to była droga jednokierunkowa, to trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić tak. Tam już jest, dobra. To jest gdzieś... Z którego miejsca? Gdzie to się zaczyna? Halo, autozapis. Tu się chyba zaczyna. Dobra. Tutaj tak. Cyk. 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 I tutaj dotąd. A tutaj teraz mamy taką drogę. Taką drogę piękną jednokierunkową, taką piękną jednokierunkową, tutaj taką, cyk i aż dotąd. Tutaj tak samo jeszcze tu. I tutaj tu. O, no kurde, no to wygląda pięknie po prostu. Pięknie, że aż mięknie. Yy, tutaj prądu pewnie nie ma. No właśnie, budynek jest bez zasilania, także bardzo fajnie. Zaraz, zaraz coś tu pokombinujemy. Tutaj też jest bez zasilania, ale niestety te tanksztele tam nie sięgną już. Dobra, teraz tak. Linia po pierwsze wysokiego napięcia, żeby elektrownia, znaczy żeby kopalnia miała prąd, cyk. To by było nic więcej, chyba tam nie odciąłem. No ale tutaj trzeba zrobić, kurczę, remont, bo to jest, to jest dramat w tym miejscu. To jest tutaj dramat po prostu, ale muszą sobie tu przejechać, jakoś sobie poradzić. Kurczę, tu bym musiał po prostu większym łukiem troszeczkę przejść, tylko tu zaś druty odciąć, odciąć tę drogę tam. Pod taśmą raczej przejdzie, ale, ale kurde. Dobra, ale w sumie to zaraz. Mogę zrobić chyba tylko tak. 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 No to też by było fajnie, tylko że tego to na pewno teraz nie wyburzę. Tutaj te... Ups. <laughs> Trochę chyba za dużo jednak obciąłem. Ale trudno, damy radę. Tutaj tak. Jak zbyt stromo? Co wy, co za brednie? No, nie do końca o takie coś mi chodziło. O. O. O, no to na jedno wychodzi, no ale dobra, niech będzie. Proszę to zbudować.
Teraz sobie ustawimy tę drogę tutaj jako jednokierunkową też już od razu. Może będą korzystali z dwóch pasów jeszcze przed, nie wiem, potem to wy, wyremontujemy znowu. Tutaj tak. Tu dojazdu nie trzeba, bo tu jest tylko to, to może zostać taki. Tam też raczej nie, więc też może zostać po prostu taki, proszę bardzo. No to teraz po raz dwudziesty piąty zrobimy sobie tutaj od nowa linię wysokiego napięcia. Proszę tutaj, pyk. Dwa słupy w jednym tam się postawiły, bardzo fajnie. Niech se stoją już, trudno. Dobra, buduj za ruble oczywiście. I tutaj jeszcze znowu będzie ciemno zaraz, super, to będę dużo widzieć. Tu jeszcze gdzieś odciąłem zasilanie jakieś. Tamte, tak. Tamto znaczy. To przejedziemy sobie tędy tym razem. Z tej strony. O, dobra, proszę zbudować. Tutaj też coś jest odcięte. Aha, bo to jest to, co było. Dobra. Dobra, tylko że może tutaj jeszcze sobie zrobimy... E, tutaj jeszcze sobie zrobimy rozdzielnię średniego napięcia, taką małą. Nie wiem, gdzie za bardzo ją tutaj wcisnę w ogóle. Pliska. Pliska rozdzielnia. Halo. Wyrównywalki tutaj poproszę troszeczkę. Może coś, coś, coś takiego? Rozdzielnia średniego będzie? Będzie. Dobra, jest. Okej. Proszę zbudować. Proszę zbudować. Teraz tak, drucisze z tej strony tutaj. Te drucisze teraz troszeczkę tutaj trzeba inaczej przejechać. Trzeba przejechać stąd jakoś. Cyk. Kąt połączenia jest zbyt ostry. O. Cyk. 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 Kurde. Nie zrobię tego, to nie wyjadę. Teraz już ciemno jest, nic nie widać. Kurde, zgasły wszystkie światła i... Kurde, i takie tam. Dobra, o, a tak się da. Tak się da. Da się przejechać tędy, tędy. Dobra, jest. Teraz jeszcze tak, podstacja gdzieś tu. Zaraz koło w sumie tej rozdzielni, bardzo ładnie. O, super, jest. Buduj, buduj. Chyba za dolary, nie, za dolary można w sumie budować rzeczy już. Aha, w złą stronę to zły, no trudno. Cyk, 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 cyk. Teraz to mnie nie interesuje, byleby było. No i dobra, i stacje benzynowe piękne są. Autostrada już w miarę działa. Tutaj się trochę odkorkowało nawet. Mogę tę drogę poprawić chyba już. Cyk, cyk. Ciekawe, czy się uda, czy znowu coś wysraży, na przykład, nie wiem, jest coś, coś tu blokuje po prostu, czy coś. Nakłada się z istniejącą konstrukcją. No oczywiście, że się coś nakłada z istniejącą konstrukcją, dlaczego by i nie?
Dobra, coś przejdzie, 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 okej, jest dobrze, jest dobrze, przejdzie. Cyk i cyk. Trochę tam ten ostatni jest trochę krzywy, ale możemy to jeszcze spróbować wyprostować. No nie, nie do końca. Dlaczego jestem tak upośledzony i wszystko muszę mieć tak kurde prosto? Co za różnica? Kogo to obchodzi? Dobra, jest już, jest już, super. Teraz to jeszcze niech będzie jednokierunkowa, proszę bardzo. I tutaj niech będzie taki wjazd, proszę bardzo, byle jaki. No. Autostrada gotowa, kawałek jest, od tego do tutaj tego, proszę bardzo, ten najważniejszy element, w sumie cały zrobiłem, nawet się nie spodziewałem, że to się uda tak w miarę łatwo zrobić. Co prawda krzywy jest jak mój ryj cały ten odcinek, ale trudno, tam niech będzie. Tory kiedyś tam też buduję przy okazji. Czy coś tu jeszcze nie ma prądu, czy coś tu jeszcze jest odciętego? To nie ma paliwa na pewno, także tu jeszcze trzeba będzie zaraz jakiegoś nie, ogarnąć kolegę tutaj, kolegę tutaj, mordeczkę wariacika, który tam będzie paliwo woził. E, cysterna, dawaj, kogo by tutaj zatrudnić, takiego jakiegoś, kurde, ziomeczka, nie wiem ile tam ton tego paliwa, siedem, tu dwanaście, tutaj siedem, coś takiego szybciutkiego w miarę, pięć ton paliwa trochę chyba mało. Dobra, ale takiego Ziła, sześć ton paliwa tam może wystarczyć, albo tego zrobimy, tego, dobra, Z I U sto trzydzieści, ten prawil-, z białą prawilną mordeczką, także proszę bardzo, paliwo mamy tutaj. Ładujesz się oczywiście, ups, ładujesz się tutaj. Co ja tu klikłem? Nie to klikłem chyba, co trzeba. Tu, tu, o. I ładujesz się tutaj do pełna, ładujesz się paliwem. I potem jedziesz, gdzie ja byłem? Tutaj. I potem jedziesz najpierw tu. Tutaj się proszę rozładować do tych pięćdziesięciu, tam powiedzmy połowę z tego i potem tu. Nie, nie interesuje mnie, tutaj chyba sobie zawróci po prostu. Nie interesuje mnie, jak ty to zrobisz, ale masz tam zawrócić. Tutaj oczywiście też wyładunek, już do peł-, pełny wyładunek i jedź, proszę bardzo. Jedź i, i proszę, proszę to ogarnąć i dostawy paliwa do tego. No to była fajna autostrada, nawet tędy jeżdżą. Autobus właśnie wyprzedził dwie wywrotki, które są wolniejsze. Tutaj coś się zatrzymało, jakieś zatrzymanko, coś wyprzedzanko nie wyszło. Tutaj teraz wywrotka też idzie, wyprzedza dwie inne. To działa. Co prawda, <laughs> no krzywo, krzywizna tej drogi jest po prostu fenomenalna, najlepsza na świecie i w ogóle, ale no hej. Działa, działa, jeżdżą, jeżdżą. No prędkość tam też nawet jak, jakoś im specjalnie nie spada mimo tych wertepów. Są twarde ruskie maszyny, gniotca, nie łamiotca, także przez takie wertepy to przejeżdżają z prędkością maksymalną, nie ma żadnego problemu.
Tu widzę, jest jakieś lekkie zatwardzenie, ale, ale dają radę. Tu ma-, malczanem ktoś ciśnie uparcie za koparką, zamiast wyprzedzić. O, żółkieta ciśnie, a tutaj zaraz będzie i kraksa już posprzątał Trabanta, już wypadek, już ofiary śmiertelne. Do widzenia. No, sorki, ale zderzenie Trabanta z żukiem to raczej, wiecie, tam stref zgniotu, no chyba nie bardzo, także, także chyba, chyba nie bardzo. Smark. <clears throat> Teraz tak, te kombajny do tych dwóch pól, to widzę, że one chyba będą musiały jechać całą drogę tutaj, zawrócić tu i dopiero, dopiero na to pole tam. Może byśmy to troszeczkę przerobili tutaj, żeby tutaj był dojazd taki troszeczkę wzdłuż tych pól po prostu, takimi drogami gruntowymi. Tu już się chyba nie uda, co? No ale dobra, tam se zawróci. I zamiast tych wjazdów tutaj wszystkich, dwóch to... O. Teraz chyba będzie lepiej. Tylko tu jeszcze możemy zrobić sobie... Jednak nie. Dobra, takie coś. Proszę bardzo, teraz będzie lepiej. E, tu jeszcze został kawałeczek, widzę, drogi. Cyk. Okej, czy tutaj jest jednokierunkowa wszędzie? Chyba tak. Chyba będzie, no to kurczę, to gotowe. To dziękuję za, za, za oglądanie. Do widzenia.